Gini.
XQC, you wanna come see my friend X Merghani, the famous Polish streamer.
Jest XQC Ruby!
Ej!
Klątwa XQC, klątwa XQC.
Dobra. Jak to jest, że chłop mnie odpala na kamerce i dropi kosa?
I kosa, no.
Klątwa XQC. Klątwa XQC.
What the fuck is that?
Ej! Dobra,
Szotujcie mu to, szotujcie mu to.
XQC.
White Widow, oj. Ruby!
A, opa.
Bardzo ładny, bardzo ładny.
Ej, dobra, jest git, jest git, jest git.
Bardzo ładny.
Kurwa!
Bardzo fajny, to mi się podoba. Druga kosa, liczymy na trzecią.
Tam wszyscy o nich zapomnieli, każdy
Tak.
Tak, a tam czeka coś za nami, nie?
je kurwa kusi. Każdy je...
Opa, pate. Fajnie, bardzo.
Trzecia Ruby! Kurwa! Pierdolę.
Jest!
Ruby!
Yeah!
Wow!
Ruby! O kurwa, czemu nie?